Dzisiaj to ja, Laura. Dzisiaj na odcinku odcinku nagrywamy dzisiaj Blockstar Planet. To jest moja postać. Przepraszam Was za wczoraj, ale, ale musia, ale ja nagrywałam, tylko że mi się nie puścił mi się. Dobra, piszę tylko hasło. Więc Wam nie pokazuję. Dobrze, to było trochę trudne z nagrywaniem, ale dobra. Dzisiaj, dzisiaj będzie to trudne, bo dzisiaj ja kopę. Kopię ja dzisiaj. Ale jakieś trzymanko bym, no bym jakieś bym chciała, ale no dobra. Yy, poczekajcie, tylko zmienię skina. Na... Mam mało tych skinów, ale chyba mi nie przeszkadza. Chyba wam to nie przeszkadza, że mam mało skinów. Dobra, ten już sobie zostawiam. Na początek wam pokażę, gdzie są klucze. Nie wiem, ale jestem na moim tacie komputerze. Ale myślę, że mu to nie będzie mu przeszkadzać. Ale skupiajmy się na nagrywaniu. O, dobra. Coś mi się stało. Dobra, idziemy. Dobra, jedziemy. Musimy ominąć Biockiolna. Tutaj będzie gdzieś żółty klucz. Dobra, no to... A wiecie, że tutaj gdzieś na tej dziurce jest gdzieś, gdzieś najpopularniejszy kryształ, czyli tajemnica. Już. I tutaj jest żółty klucz.